Cześć, witam Was w moim filmie, w którym pokażę Wam, jakie mam problemy z moją maszyną, o których pisałem na forum, mianowicie z tym, że strugarka w tym oto Roblandzie nie trzyma kątów przy struganiu, tak? Ciężko jest wyprowadzić obydwie powierzchnie wzorcowe, których potem można na grubościówce zrobić ładną deskę, kantówkę i tak dalej. No, zacznijmy od tego, pokażę ustawienie noży, blatów względem noży, żeby było widać. Nie wiem, czy to słychać na filmie, ale tutaj słychać takie delikatne smyranie noża po wodze z jednej i z drugiej strony. Tak. I z drugiej strony. Drugi nóż, jest to strugarka dwunożowa, wałek dwunożowy. I teraz przeprowadzimy próbę strugania jakiegoś tutaj odpadowego materiału, żeby pokazać, może gdzieś ja popełniam błąd po prostu w pracy na tej maszynie, bo jestem totalnym amatorem. Może pomożecie mi jakoś wyjaśnić, w czym leży przyczyna, gdzie popełniam błąd i co jest powodem tego, że jest jak jest. Weźmiemy jakąś byle jaką deskę. Może taką. To są stare deski sosnowe, które w tym pomieszczeniu w piwnicy przebywały z dobrych 20 lat, ponieważ kiedyś były blatem do właśnie tej piły, dopóki nie zmieniłem go na blat z płyty wiórowej. Także jeśli chodzi o wilgotność, no to mają wilgotność taką, jak jest tutaj w pomieszczeniu, bo nie były przez ostatnie 20 lat nigdzie indziej poza tymi 20 metrami kwadratowymi. Teraz umieszczę gdzieś telefon tutaj na maszynie, żeby było widać, jak ja tym pracuję i zobaczycie sami, ocenicie. Może gdzieś błąd jest w mojej pracy na tej maszynie, a nie w samej maszynie.
Teraz przyłożymy wystruganą deskę do blatu, do równego blatu i zobaczymy, co się dzieje. Tu jest ok. Nie wiem, jak dobrze to u Was widać. Deska nie przylega idealnie całą płaszczyzną do blatu i dzieje się to na każdym blacie, na jakim próbujemy. Jest, o, tu może będzie lepiej widać. Na każdym jednym, na trzech różnych blatach, na blacie od piły próbowałem robić to samo, na blacie z drugiej piły też, na blacie strugarki dzieje się dokładnie to samo. Nie ma <coughs> idealnej płaszczyzny. Spróbuję jeszcze teraz wyprowadzić drugą, tą boczną płaszczyznę na tej strugarce i potem pokazać, jak wygląda to w pomiarze winklem i wtedy zobaczycie, jak to wygląda. O, byłbym zapomniał jeszcze o jednym tutaj. Konstrukcja tej przykładnicy jest tak przemyślana, w cudzysłowie, że niestety należy ją po każdorazowym zamontowaniu, przesunięciu czy nawet przestruganiu jednej, dwóch desek zmierzyć i ustawić ponownie, ponieważ no, ona gubi, gubi, gubi kąty. Także to musimy jeszcze zrobić przed struganiem.
No, w tej chwili mamy przekładnicę ustawioną pod kątem 90 stopni do blatu i zobaczymy, co się uda dalej z tym zrobić. Jedziemy.
No, nie wiem, czy w tej chwili to zobaczycie, bo to naprawdę różnica w tym kącie jest niewielka, ale jeśli przyłożymy winkiel. O, tak, tutaj mam tą stronę mam dociśniętą. Dociśniętą mam ją całkowicie na równo i tutaj tworzy się z tej strony szpara. Teraz to właśnie dobrze widać pod światło, że nie trzyma idealnego kątu 90 stopni przy struganiu. Nie wiem, zobaczcie, ocencie, obejrzcie. Może ja coś robię nie tak, a może to jest kwestia <clears throat> ustawienia blatów, ustawienia noży, nie wiem, próbowałem to robić, ale brakuje mi już pomysłów, jak to dalej ugryźć i pomału tracę też cierpliwość do tej maszynki. Dzięki, cześć i pozdrawiam wszystkich z forum Kornikowo.